Cześć! Opowiem Wam dzisiaj historię, którą opowiedziała mi jedna z naszych czytelniczek. Miesiąc przed ślubem pan młody postanowił przedstawić mnie synowi z pierwszego małżeństwa. Chłopiec ma 14 lat. Jak mi powiedział o nim Artur, to miły, dobrze wychowany, niezależny młody człowiek. Grzegorz przyjechał do nas w piątek wieczorem, miał nocować jedną noc, a w sobotę wieczorem wyjechać do matki. Zrobiłam obiad, przygotowałam dla gościa kanapę w salonie, zostawiłam mu tablet, żeby się nie nudził. Wieczór minął mniej więcej dobrze. Wiadomość o ślubie ojca została przez Grzegorza odpowiednio przyjęta. Podzielił się nawet swoją opinią. Tato, ale ona jest piękna, gratuluję. Problemy zaczęły się w sobotę rano, kiedy Artur został wezwany do pracy. Na śniadanie zrobiłam omlet, położyłam na stole kubki z herbatą i talerz z kanapkami, po czym zawołałam Grześka na śniadanie. Jak ty obrzydliwie gotujesz, nie zjem tego! Zaszokował mnie syn narzeczonego. No to pogubiłam się. Możesz sobie coś tam przygotować, lodówka jest do twojej dyspozycji. Nie mam zamiaru, już zamówiłem pizzę. Schował nos w tablecie, włożył słuchawki do uszu i udawał, że mnie tam nie ma w pobliżu. Cóż, niech będzie pizza, a sama poszłam na śniadanie. Dostawca przyjechał po około 30-40 minutach. Usłyszałam odgłos otwierających się drzwi. Grzesiek i dostawca zamienili kilka zdań w przedpokoju. Właśnie miałam wyjść, żeby zapłacić za zamówienie. Hej, przynieś 40 złotych! Zaskoczył mnie krzyk na całe mieszkanie. Zamarłam w miejscu, nie wierząc własnym uszom. Jesteś głucha? Grzesiek wepchnął drzwi do pokoju tak, że uderzyły z hukiem o krawędź łóżka. Wynoś się stąd! Krzyknęłam. Tak będziesz rozmawiać z matką? Daj pieniądze! Głucha i głupia! Roztrzęsłam się. Wow, no faktycznie dobrze wychowany młody człowiek. Uznałam, że nie dam mu pieniędzy, zamknęłam drzwi przed jego nosem i podparłam je plecami. Uderzył w mnie przeklinając, znów żądając pieniędzy i argumentując to na przykład tym, że jego ojciec je zarabia, więc powinnam otwierać portfel kiedy tylko zechcę. Zadzwoniłam do Artura. Krótko wszystko wyjaśniłam i powiedziałam, że za 10 minut Grzegorz opuści moje mieszkanie. Zadzwoń do niego, leć do domu i sam go wyrzuć. Rób co chcesz. Nie ma to dla mnie już znaczenia. Nie znoszę tego małego letniego chama w moim mieszkaniu. Dostawca odszedł, a Grzesiek uspokoił się. Bałam się wyjść z pokoju. Syn męża jest ode mnie wyższy i postawniejszy. Artur przyjechał pół godziny później, zorganizował konfrontację, a jej konkluzja była następująca. Jestem chciwą babą, która nie dała głodnemu dziecku marnych 40 złotych. Wiesz, że twój syn mnie obraził? Próbowałam dotrzeć do pana młodego. Jesteś starsza, musisz być tolerancyjna. Grzesiek jest nastolatkiem, przechodzi młodzieńczy bunt. Wszyscy są tacy surowi i niecierpliwi. Artur wcielił się w rolę adwokata. Mam propozycję. Teraz się uspokoimy, jeszcze raz zamówimy pizzę, usiądziemy przy stole, zjemy i porozmawiamy. Zdałam sobie sprawę, że Artur Nie stanie po mojej stronie. Odrzuciłam jego propozycję, wykręcając się bólem głowy. Grzegorz wyjechał wieczorem. Wcześniej prosząc ojca o tablet, o czym dowiedziałam się później, kiedy nie znalazłam go w domu. Artur oddał moją własność swojemu synowi. Wisienką na torcie był niedzielny telefon Grześka. Artur rozmawiał z nim przez długi czas, kręcąc się po salonie, potem poszedł do sypialni. Grzesiek pokłócił się z matką. Nie chce z nią mieszkać. Może... Nie może! Jego noga więcej tutaj nie postanie. Dobra, wynajmę mieszkanie i zamieszkam z synem. Powodzenia. Po tej rozmowie Artur gdzieś pojechał. Najciekawsze jest to, że wcześniej Grzesiek nie chciał kontaktować się z ojcem. Tak, Artur płacił alimenty, czasami też dawał dodatkowe pieniądze na wniosek byłej partnerki, ale bardzo rzadko spotykali się z Grzegorzem. Teraz przed zbliżającym się ślubem nagle zwiększyły się ich kontakty. Oczywiście nie bez powodu, chociaż już mnie to nie obchodzi. Wieczorem Artur przyszedł po rzeczy. Jeśli jeszcze się nie domyśliłaś, to mówię, nie będzie ślubu. Nie potrzebuję takiej żony. Dobrze, skinęłam głową, wychwalając w myślach swój zwyczaj robienia wszystkiego na ostatnią chwilę, bo jedyne, co zdążyliśmy przygotować do ślubu, to kupić obrączki. Pan młody odszedł. Tydzień później przyszedł się pogodzić. Grzegorz nie zamieszkał z nim, bo wolał jednak towarzystwo matki. Nie wybaczyłam mu, ponieważ mój mężczyzna powinien stać za mną murem. Następnym razem na pierwszej randce na pewno zapytam: masz dzieci? Jeśli odpowiedź będzie brzmiała tak, natychmiast wstanę i odejdę. Dziękuję, nie potrzebuję takiego szczęścia. Nawiasem mówiąc, nikt mi nie zwrócił tabletu. I pamiętajcie, żeby zalajkować ten profil, żeby usłyszeć więcej takich opowieści.